Na fabrykę leci dużo ludzi, ci powiem. Dużo ludzi.
To stary, oni jeszcze nie wiedzą, kto tutaj jest.
Ale to będzie groźnie. Rzekłbym nawet, że bardzo groźnie to będzie. Kurde, że w ogóle poleciałem trochę. Bez sensu tak długo.
No ktoś jest niżej. No kurde.
No.
O kurde, takiej imprezy to jeszcze nie mieliśmy.
Ja pierdzielę, to jest fatalnie.
No takiej imprezy to nie było jeszcze.
Na dachu ląduje parę osób.
Stream snajperzy pewnie.
Ale po naszej stronie jest dobrze całkiem, chyba. A może nie?
U mnie ląduje jedna osoba.
To no co to jest? Co to w ogóle jest? Niczego nie ma, nie? Leci do ciebie jeden gość. Do ciebie gościu biegnie z drugiej strony.
Get fucked!
To byłeś dwóch?
Tak. Powiem ci, że wydżukowałem typa z shotgunem.
Mhm.
Tylko nie mam nic do leczenia.
Ja mam bandaże. Wchodzę do budynku zielonego, kurde, potrzebuję jakiejś broni. Mam memkę tutaj. Tu są jeszcze bandaże, jak coś.
To poproszę. A na górze nikogo nie było?
Nie wiem, bo lądowali na sto procent.
A te bandaże? Te bandaże?
A, nie, nie wziąłeś sen? Leżą na ziemi tutaj, zostawiłem ci.
A, myślałem, że masz je, dobra.
Goście lądowali na górze sto procent. Możliwe, że teraz lutują, a możliwe też, że czekają po prostu na nas.
Spoko, spoko. Masz zielone ammo może?
Tak.
Masz? O. Jakbyś tak przynajmniej magazynek dał, to...
Mhm. Trzymaj.
Słucha- słyszałem coś chyba. Na górze.
Mhm.
Idziemy?
Tak. Jest, gościu wcelowany tu jest. Leży. Teraz ty wjeżdżaj. Masz gapa.
Teraz ja idę.
Podjeżdża, podjeżdża jego kumpel. No, nie żyje, dobra, zajebiście.
Tak to się robi. Trade boys. Chcesz first aida?
E, wiesz co, ja mam bandaże, więc się po bandażami na razie podleczę, wiesz?
Spoko.
I to nie było energy drinka, a było tutaj, dobra. I jeszcze po drugiej stronie zostali goście pewnie.
Mhm, mhm.
Miał jakiś celownik ten koleś, czy nie?
Nie.
Okej.
Dobra.
Nie wiem, ja bym zszedł sobie w ogóle.
Zszedł, a nie chcemy górą?
No, albo może zżyć górą sobie, zobaczyć, co się dzieje.
Górą lepsza, wiesz, wizja chyba.
Ale... Dobra, może jest energy drinka może. Pod nami coś tupie. Chyba, kurde, chyba u nas weszli do budynku właśnie. Chodź właśnie, chodź ze mną. Tupie, to sto procent.
Okej.
Kurde, chyba że zrobimy akcję i zeskoczymy sobie, wiesz, w moim stylu tam na ten, na rynnę.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Sprawdzałem, co się dzieje.
To dawaj na rynny.
Bo oni tu są raczej.
Kurde, jakie miejscowym mamy, nie?
No, no. I teraz panato. Już tu lądowali sto procent. Wszedł na górę, na dach.
Strzel! To mocno. Ja się first aiduję.
Dobra, ale first się. On jest na górze, za tym, za tym, kurde, murkiem takim.
Ja arm... Mhm. Bo ja kurde armora nie mam.
Mhm. Też mógł przejść tak, żeby...
Za tym białym? Czy za niebieskim?
Tak, za tym białym, za tym białym, za tym białym.
Za białym, okej.
Że mógł przejść też tak, że go nie było widać, kurde, i wszedł sobie na schodki, ale nie sądzę. Jest. Cały czas tam jest.
Kiepski kąt. Czekaj, ja pójdę sobie. Do mnie strzela.
Tak.
Ja sobie pójdę jeszcze inaczej.
I bądź ostrożny. Strefa daleko jest, kurde. Nie wiem, czy tego bym typa nie odpuścił w ogóle.
Chcę odpuścić.
Już się posuwa strefa? Nie, jeszcze nie. pięćdziesiąt sekund.
Ja tak trochę od boku idę, widzisz?
Tak.
Cholera. Sprzedał mnie, sprzedał mnie.
O nie, no serio?
Ale ja jestem całkowicie safe. A ty, że tak do mnie wyszedł w ogóle?
Dobra. To ja muszę do ciebie zbiec.
On, ty chyba nie byłeś, nie widziałeś go, nie? Jak on do mnie strzelał? Typ ma jakiś, typ ma jakiś dobry zoom.
Ja widziałem go, tylko że on tak wychylił. Ja nie, ja mogłem, nie mogłem go widzieć, kiedy do ciebie strzelał.
Mhm, mhm. No właśnie o to mi chodzi. Spoko.
Strzelił do mnie? Z czego to strzelił, kurde?
Nie, nie wiem.
Ja mam dwójkę skopa, więc... Masz coś do leczenia w ogóle jeszcze, czy nie?
Bandaże.
Ta strefa taka kurde dwa na dziesięć.
Teraz mógł wyjść nawet, nie? Idę dalej. Ty się podlecz jeszcze zanim będziesz szedł, jakby wyskoczyć za ten. Zobaczyć, czy gościu nie wychodzi gdzieś z drugiej strony.
Ja tu idę, wiesz. Ja tu idę płotkiem.
Bo mi się wydaje, że gościu zeskoczy. Kurczę, piąteczka, pająk dzięki serdeczny.
Jest tutaj u mnie!
Gdzie?
Już za płotem jest! Tutaj przy mnie, centralnie. Pierdziele.
Dobił cię?
Dobił mnie. On jest tutaj przy płocie. To jest jego ziomek chyba. Tak, to jest ziomek.
Tak. Po co się, i po co mi dobiłeś kumpla, powiedz mi?
Dobrze.
Po co mi dobiłeś kumpla?
No to był ten typ. Tamten stał cały czas na dachu, a tamten w ogóle on sobie biegał, wiesz... Naokoło.
Dostałem dwa kile?
Nie, jeden, jeden.
Dostałem dwa kile chyba.
Na czacie był tylko ten.
A to, gdzie jak zabiłem wcześniej gościa? A, tam na górze.
Zabiłeś wtedy, jak no... Kurde, już to mieliśmy pięć fragów już. A pierdziele.
Gościu nie miał kul w magazynku już więcej, nie?
Aha, nie miał kul w magazynku, on mnie dobił po prostu ostatnimi kulami, nie no, nice, kurde.
Ja pierniczę.
Co, ten typ teraz nie wyjdzie?
Nie wiem właśnie, co on zrobił. Bym się z nim zduelował chociaż. Już chcę, kurde, tak się strzelać, to niech się strzela, nie?
Co? Czy cwaniak, wiesz. Miałem low H P od tamtego typa. Dopiero się bandażowałem.
No i po co on ciebie dobija w ogóle, kurde, jak jest tutaj sam, jak...
Jeszcze ostatnimi strzałami, nie? Przecież gdyby on mnie nie dobił tymi czterema, to miałby przynajmniej szansę z tobą.
No. No, dokładnie.
Tak to mają po gierce.
Spierdzielił akcję, no.
Nie ogarniam tych...
Dobra. No szkoda, ale to była ciężka giera.
No.
Nie ma oczka.
Strasznie dużo osób. Zmontowaliśmy wszystkich oprócz jednego. A ty masz ile?
No, jest motocykl.
Dwa?
Tak, dwa.
No ja mam trzy, więc... Więc kurde na bazy. No jeszcze jeden i byśmy mieli sześć, nie? Trzy teamy zmontowane.
Czemu nie robię dalej serii The Forest?
A ktoś się w ogóle oprócz nas strzelał na tej bazie?
Zresztą jakoś mi się znudziło.
Mam wrażenie, że my tylko engage'owaliśmy.
Tylko my engage'owaliśmy. Nie było żadnych strzałów poza tym.
No.
Nie, ci goście właśnie tak, zmontowaliśmy najpierw tych, zmontowaliśmy tych dwóch, nie? Bo tu masz trzy fragi, tak?
Tak.
Później zmontowaliśmy tych gości na górze, później ci goście przyszli do nas, my żeśmy uciekli.
Mhm.
Ty dostałeś heada do tego gościa zakacza.
No i tak wyszło, no.
Problem był taki, że wiesz, cały czas z jednym się strzelaliśmy. I tamten teammate, wiesz, całkowicie naokoło, no nie? Za ogrodzeniem sobie przechodził.
Znaczy, wiesz co, ja się nawet spodziewałem, tylko w tym momencie, jak ty dostałeś, bo ja patrzyłem cały czas prawą stronę, czy właśnie gość nie obiega, nie?
Mhm.
W tym momencie, jak ty dostałeś, ja musiałem pójść do ciebie, a w międzyczasie ten gościu właśnie przeszedł sobie tam, nie?
Tak.
Więc to był ten problem. Czy to jakieś robić takie triki? O kurde, ty.
Zajebisty, powiem ci.
To nie był dobry trik jednak.
Spoko trik. <laughs> Jakbyś się zabił. Wiesz co?
Ja chciałem zobaczyć, czy można bez kierowcy jechać.
Ten trik się tak robi, tylko że jak masz ten koszyczek, wiesz? Ten motor z koszyczkiem. On tak nie traci, wiesz, wtedy na...
No, no. Na stabilności.
No, no, no. Ale teraz masz najszybszy pojazd w grze, stary. Wiesz, jak Ghost Rider.
To prawda. To prawda. Gdzieś bym się jeszcze typów dojechał, kurde, na szybko. Albo zrobimy tutaj szybki skok, zobaczymy, co się stanie, co? Bo to jest duża prędkość.
No dawaj. No stary, teraz masz najlepszy ten, najlepszy...
O kurde. O, ginę, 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 ginę.
Okej.
Nie, nie ginę. Ale kurde, ale nie skoczyłem.
No nie. Trochę zmarnowana okazja.
To jadę dalej.
Jedź dalej.
I to jest tak spoko, mogę wyprzedzać strefę, zatrzymywać się, leczyć, leczyć się troszeczkę.
No, no, no. Chotę sobie aplikować.
Dokładnie.
Jak wygrasz, to kupuję ci płaszcz.
Tę gierkę jak wygram, to kupujesz płaszcz?
No, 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 no.
To drugi?
No wiesz, nie wiem. Jaki drugi?
Bo w sensie, bo mam jednego, to będę miał drugi wtedy, tak?
No tak. Widzisz, tak jestem pewny, że nie wygrasz. Ale bardzo wierzę.
Zajebiście. Zajebiście. Ja lubię wyzwania. Piąteczka dla ciebie. Biali V P. To <laughs> brzmi jak jakiś fake. Ale dobry fake. Tak daleko. Myślisz, że tutaj lutowali? Jak leciała strefa w ogóle? To mogli lecieć. A może nie. Scar. Cool, bro. <sighs> Kurde, jeszcze lepszy sprzęt, a nie. No bo ja wywaliłem quick drawa na ziemię. No to trudno olać to. Jest nieźle. Jest nieźle. Znaczy nie mam żadnych apteczek, to jest bolesne.
Mam tactical stocka, dobrze. Kałaszek, ale ja to wolę umpa. Z tłumikiem. Jest, kurde, red dot. Minuta trzydzieści sześć. No. I to jest to, czego mi było trzeba. No to widzisz, kompensator dla ciebie wziąłem.
No, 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 dzięki.
Do karabinów.
Dzięki, dzięki.
Żebyś miał. I co z tego wyszło? No nic z tego nie wyszło.
Masz minutę do strefy, jak coś.
Ty, zaraz, dopiero teraz kurde wjeżdża ktoś. O kurde, ty. Pojechali dalej. Przecież oni byli poza strefą. To nie jadą dalej? Takie wariaty? Czemu ci goście dalej pojechali, jak to kurde w strefie? Przecież traci sporo H P na pewno. Kurde, no szkoda tej fabryki ci powiem. Ale sto procent win ratio to jest sto procent win ratio i wygraliśmy tę, tę fabrykę w sumie, jakby na to nie patrzeć, nie?
No stary, wygrasz. No, no, no. Wygraliśmy. No jeden frajer dobił, no to wiesz. Zrobiliśmy kurde trzy teamy, nie?
No, ktoś z jasna i chyba będzie szedł, co?
No.
Kurde, cały czas mam jakieś schizowe kurde dźwięki, ty.
Kurde. O kurde.
Było takie Rafał plecy!
Ta. Ała. To było bolesne. To było bolesne. To było bolesne bardzo.
Na, na blisko masz kogoś. Sto pro na, na blisko masz kogoś.
Ty?
Tak, za tymi skałami chyba, wiesz? Słyszałem kroki, albo schizofrenia, ale wątpię. Słyszysz?
Mówisz? W tym na plecy ktoś wyjechał.
No im na plecy ta. Jak strzelałeś wtedy w tego typa, nie?
Ta.
To było słychać trawę, jak ktoś biegnie w trawie.
Kurde, to jakie wariactwo.
Ale śmieszna pozycja w ogóle, nie? Strefę masz nie tak daleko.
Ten kasku nie miał? Ja pierdzielę, ile lutu ty. Gość miał kara jeszcze w dodatku.
Tak, nice.
Co za normalnie niezła jazda. No, właściwie na trójkę jeszcze. Dobra. Mam kask, mam, słuchajcie, wszystko spoko. No dobra, zajebiście.
Jaki Assassin's Creed tutaj.
Dobra, kurde, <laughs> chyba nie jestem z Assassin's Creed, cholera jasna. Kurde.
Minutek.
Jeszcze się walnąłem.
Jak to u mnie wyglądało? Ty stary wpadłeś w ziemię, nie? O kurde, jaki wariat.
Kurde, muszę się tu zakraść. Kurde. Wchodź tu, kurde, jełopie.
Patrz. Easy. Widziałeś to?
No stary, ja oglądam cały czas.
I czemu nic nie mówisz?
Bo yy, troszkę zwątpiłem. To party, co się działo. A że się w ogóle oni się, nie wiem, leczyli? Oni sobie tradowali itemki?
Nie mam pojęcia, co robili. W dupie to mam, przyznam szczerze.
<laughs>
Lecimy dalej, mój drogi. Lecimy dalej.
Uważaj na prawo, bo tam wiesz, Stalber, nie?
Popłaszczyk. Stalber, kurde, Sralber. Stary.
Wyzywasz Stalber? Stalbera nie szanujesz?
<laughs> To jesteś, kurde, fanboyem F C, F C Stalber, tak?
<laughs>
F C Stalber w moim sercu.
Za kim jesteś, za Stalberem czy za Poczynkami?
<laughs> No, dokładnie. Dobra, to jest tylko jakaś roślina. A to kurde, ja mam schizę strasznie z tymi dźwiękami. Ci powiem. No nieźle. No to dwadzieścia cztery jest, no. Mhm. Kurde. Dobra, to trzeba iść dalej. Ale goście dostali heady ładne, ci powiem.
Nie no, oni tak, oni tak. Śmiesznie tamtych z Bagiego porobiłeś, jak tak na plecy.
No, no.
Przejechali sobie.
No, tam ci właśnie fajnie, że ci co do mnie strzelali, nie?
Mhm.
Zaczęli do tamtych strzelać, jak miałem na plecach.
Ta, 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 oni w ogóle, <laughs> no jak mówiłem, Rafał, plecy.
A ty co, full auto strzelasz? Ta, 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 ta.
Wow. Onomatopeja.
Dokładnie.
A, znam trudne słówka. Znam, znam.
No właśnie widzę, słyszę, znaczy...
Słyszy?
A. To nie jest oponent. O kurde. Jestem w dupie. Troszkę chyba. Mi się wydawało, że tamten strzelał też wcześniej, nie? Widziałeś czy nie?
Nie.
No i było do mnie strzelać, kurde, C P jeden.
Ja pierdzielę.
Tu, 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 tu. Tak się kurde skilluje w tego.
Za ile ty kupowałeś płaszcz?
sto, sto sześćdziesiąt dolków. Yy, no, tak.
Aha. Wiesz, za ile jest teraz?
Nie.
dwieście sześćdziesiąt cztery.
Serio?
No, na Upskinsach.
Zobaczę, co ten gościu miał w sumie.
Wszystko tak podrożało.
U, duży medkit.
Pamiętasz, jak ci o tych butach mówiłem? O, jedzie. Uważaj, przed tobą widzę.
Wiem, wiem. Kurde, miał ammo do kara? Nie patrzyłem. Oj, teraz to boli ci powiem. Strefa jest daleko kolejna.
Ja pierdzielę. Randomowy dropik. Jezus Maria. Bardzo zła strefa, Izak. Bardzo zła strefa.
Mhm, wiem. Mam autko w razie czego.
Samochód eksploduje.
Tak.
Oni z plaży nie walili też? Bo tylko mi się dźwięk zepsuł.
Nie.
Aha, to mi się dźwięk zepsuł.
Nie, splażenie.
Dobra, dobra.
O kurde, teraz to jest dupa. Skąd on mnie strzelał? Tam był. Kurde. Do dupy.
To może dobij ten swój samochód, co?
Ty? Dobry pomysł.
Pamiętaj, że oni muszą wszyscy wyjść z domków, a ty też.
Mhm.
Jest tutaj, w żółtym na pewno.
To ja wiem. Kurde, ten ogień mnie trochę myli.
Jest, podchodzi strefa.
Mhm.
Lewa.
O kurde.
Jedna osoba została, jest za tobą. Tył lewy, lewy, lewy tył.
G G.
Nice!
Płaszczyk poproszę.
Nice. O Jezus, co?
Kurde, się odpiąłem słuchawki. Kurde, porobieni.
Ale że to zajebiście zrobił, Izak. Ale żeś to zajebiście zrobił.
Dziękuję, kurde, dziękuję. Dziękuję.
Ale on to zrobił, czat. Twitch T V Ewron.
Kurde.
Ty, ale co on zrobił?
Dziękuję.
Co on zrobił?
Dziękuję.
Ale stary... Zajebiście. Ile miałeś?
trzynaście.
Ja pierdolę. Ja miałem te trzy z fabryki, nie? Wow. Ale powiem ci, że od, od top dwadzieścia, nie? To... No to był klasyk, nie? Tych dwóch... A nie, od tamtego momentu, gdzie dwóch zabiłeś, pamiętasz? Tym headem? Skara?
No, no. To już od tamtego momentu się zaczęło, nie?
Od tamtego momentu, to on, od tamtego momentu to już, to już szedł. Od Assassin's Creed'a.
No, <laughs> dokładnie. Tak, Assassin's Creed był ciężki, ale teraz, kurde, powiem ci, to jest, to jest, kurde, druga taka dobra gierka.
No, jak to zrobił?